Spotykamy się w parku przy jednej z kilkunastu apteczek. To już trzeci sezon, jeżeli dobrze pamiętam, Bezpiecznej Trasy. Bezpieczna Trasa to nic innego jak sieć, system apteczek, które są zlokalizowane przede wszystkim w szczecineckim parku. To przede wszystkim zasługa tutaj zgromadzonych ze mną pani Justyny i pana Tadeusza, ale też miasto ma w tym duży udział, bo jak tylko Tadzikaony, bo tak można nazwać waszą instytucję, przyszli do miasta z tą propozycją zlokalizowania apteczek, nie wahaliśmy się ani chwili, gdyż uznaliśmy to za fantastyczny pomysł. One są zlokalizowane na terenie tejże trasy parkowej. To z całą pewnością dodatkowe zabezpieczenie dla sportowców, turystów, pieszych, po prostu mieszkańców naszego miasta i turystów, i za to chciałbym Wam serdecznie podziękować. My cieszymy się, że możemy w tej inicjatywie brać udział jako miasto Szczecinek. Każdego roku znajdujemy środki finansowe po to, żeby uzupełnić te apteczki.
Bez wsparcia i panów burmistrzów i Urzędu Miasta tak naprawdę byśmy pozostali z niczym. Cieszymy się, że jest to nasz trzeci sezon wspólny. Tutaj nasze lokalne społeczeństwo się przekonuje do tych apteczek, bo to nie jest tak jak na początku, że one były puste.
Znajdujemy się teraz przy placu zabaw. Proszę mi uwierzyć, ja pracuję w przedszkolu i taki przysłowiowy plasterek, gdy dziecko się wywróci, naprawdę czyni cuda.